W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo.
Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeżeli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie śmieli go pytać. Moi kochani, Pan Jezus zapytany o zmartwychwstanie nie wyjaśnia słuchaczom jakoś szczegółowo, na czym by to zmartwychwstanie miało polegać i czym się różni istota zmartwychwstania od tego przykładu, który podali tutaj saduceusze, że nie ma zmartwychwstania. A to dlatego, że tłumaczyć możemy coś wówczas, kiedy mamy możliwość odniesienia do pewnych wyobrażeń, do pewnych doświadczeń. Nie ma niczego w umyśle, czego by wcześniej nie było w zmysłach. Więc przy pomocy zmysłów, przez porównanie, można na pewne rzeczy zwracać uwagę i doprowadzić do zrozumienia. Tutaj zaś rzeczywistość zmartwychwstania, wiecznego życia z Bogiem jest święta, czyli niepoznawalna, absolutnie różna od naszych doświadczeń, chociaż w jakiś sposób z nimi związana. Dlatego Pan Jezus tylko mówi, że wszyscy żyją dla Boga. Rzeczywistość zmartwychwstania dostępna jest tylko dzięki Duchowi Świętemu. Wyjaśnia to święty Paweł, kiedy mówi, że Duch Święty objawia nam to, czego nie możemy się dowiedzieć przy pomocy badań naukowych czy ludzkich historii. Przyzywajmy Ducha Świętego, abyśmy mogli pojąć, przyjąć, uwierzyć i działać według tego, co Bóg objawia, chociaż jest to niedostępne dla doświadczeń zmysłowych. Przyjdź, Duchu Święty. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.